Witam Was w pierwszym odcinku. Dzisiaj porównamy dwudniowe króliki samicy belgijski olbrzym szary versus króliki trzytygodniowe barana francuskiego. Zapraszam na odcinek. Najpierw pokażemy może dwudniowca. Więc ja już sięgnę jednego. Strasznie piszczą właśnie takie małe. O, no nie bój się. Oj, może nam, nie wiem, czy nam da pokazać. Dobra, jednego może da. O, tak wygląda dwudniowy mały królik. I to jest on taki już, jak możecie zauważyć, jeszcze ślepy. Mały, nie ma, ma tylko skórę, nie ma sierści. Odkładamy, zasypiemy gniazdo, pogłaskamy samicę i przejdziemy do wątku odcinka, czyli trzytygodniówki. Trzytygodniówki są cztery. Tu oto jeden do nas przyjdzie. Możemy go już wyciągnąć, żeby nam tylko nie zaskoczył. Tak wyglądają trzytygodniowe króliki. Średnio, bo są tylko cztery. Jak ich jest więcej, to strasznie mało rosną. I ogólnie on chce nam zeskoczyć, więc go odłożymy. I jeszcze ostatni wątek odcinka. Samiec. Jakby ktoś chciał kupić, to piszemy w komentarzach. No i to na tyle w tym odcinku. Cześć.